Witam wszystkich, tu znowu Byku, a to jest kolejna część gry Prototype dwa. Dzisiaj zajmiemy się gonieniem Rolanda po całym mieście, a także zaczynamy kolejną misję.
Heller, I've got Roland. He's heading to a lair to hide out. You know what I'm talking about when I say lair.
Yeah, filthy fucking hole in the ground full of things that want to kill me. I can't wait.
Will you please take this seriously? The longer it drags out, the more likely Mercer is to find out about us.
Well, shit, I sure don't want to make you mad or anything.
Ostatnio próbowaliśmy go dorwać, niestety nam uciekł. No i pewno robi na nas jakąś pułapkę, znając życie. No ale to się jeszcze okaże.
So the pointless pursuit continues.
Yeah, don't worry. I'll be seeing you real soon, Roland.
And then what? You kill me? And then what do you do after that?
I put an end to this Blackwatch bullshit. Then I kill Mercer.
I see. And even if you have to kill thousands of people to do it, you're quite the hero.
Did I say I was a fucking hero, you piece of shit?
<laughs> Piece of shit. Dobra, to lecimy do kupy gówna. No. Aj, ty krzywo latasz. Krzywo latasz, człowieku. O, jest Roland.
No wonder he likes you so much. You're as stubborn as he is.
A i mamy hydrę. No, bo czemu nie?
Great. Lost that dick Roland. Gained this dick monster.
Dobra. By nam się przydała. O, właśnie. Zażyj go i weź ten. Aj, w słup trafiłem, no co za... Dobra. Hydra padła. I to wchodzimy do gniazda. Aha, otwieramy. Jakieś brawlery jeszcze mnie gonią, dobra. Tak wyjdziemy się z nimi upramy.
Here it is. Your big moment.
Yy, O, zombiaczki. No nie jest to najlepsze. Chwila, o, tak zrobimy. O, jeden hit i wszystko pada. W ogóle mam tu zabijać? Nie, on tam iść, bo cholera ja to biję.
So who told you about me? Galloway?
Nie.
Zombiaczki padają.
Maybe you need more time to think about this.
Um.
Bitch, can't wait to beat you to death with this fat bastard's bloody limbs.
O Boże, no jeszcze mi brawlery dali, no co za... Co za gnojki, no. Ła, no to jeszcze mnie kamieniami rzuca, no. Ej, opanujcie się, ludzie, ludzie! Aha, ty mi nie pozwolił odpalić tego mojego. Aj, aha, bo nie. A, spoko.
This guy's a walking earthquake.
Dobra, to mamy problem. To robimy tak. Yy, bierz zombiaczka. Trzeba się trochę naładować. Kolejny zombiaczek. Amciu, dobra. Brawlery muszę jakoś, kurde, rozwalić, bo... No właśnie. Gówno mocno dosyć. Aj Boże. Boże święty. Dobra, gdzie jesteś, gruby? Chodź tutaj, grubasie. Dobra, teraz mi się uda pewno. O, właśnie.
Not doing so well, are you, fatty?
No, nie wiem, go posieczemy. Nawet całkiem działa. Oła, ale on też dosyć mocno na mnie działa. Ała, bardzo mocno na mnie działa. Odsuń się.
Come on, chubby. Give up the goods.
Wiecie co, czekaj, jeszcze zjem sobie dwa zombiaczki. Zaraz padnę. No dobra. Jeszcze daje mi te, ała, hity. Jak porcelany. Aj, kolejne brawlery przyleciały, to znaczy, że trzeba wyciągnąć cięższe działa. A, jeszcze jeden zombiaczek. Ała, i będziemy mieć full masy, to rozwalimy brawlerki przy okazji.
Come with me.
Dobra. Ała. Ała.
No okej. Nie wiem, czy ten już też padnie? O, dobra, padnie. No to miło, o to chodziło. Okej. Jesteśmy nową umiejętność, którą już tak mamy. Czarną pięść.
Better be careful with these. I could hurt someone.
Red Crown, this is Viper four two. We found a wounded officer in here. He confirms that we have a tango in the nest, over.
No, nie zdążyłem go zjeść.
That's Roland they're talking about. He's in one of the tanks.
I got him.
Red Crown, this is Viper four two. The injured officer we found is now secure inside one of the tanks.
Mam jeszcze rozwalić trzydziestu tych.
Over.
E, chwila, tu ich było. O, właśnie, tu ich było dużo. No, jak pięknie. Dobra, wchodzimy dalej.
I know your bitch ass is out here.
You think I'm hiding from you? I'm just waiting for you to tire yourself out. Hostile has left the nest. Open fire.
I atak z powietrza.
Oh! Don't forget to write.
<laughs> Dobra. Ja mam zniszczyć czołgi, ale wiesz co, najpierw ich tutaj trochę... O właśnie, bo miałem wnerwiać tylko. O Boże! Dobra, rozwalamy im. Dawaj armatę, dawaj armatę, dawaj armatę. Okej. I jebut.
Red Crown, this is Mako three three. We're down to the wire here. The target is slaughtering us.
Ja nie mieć tego wyrzucać.
Request permission to regroup. Over.
Weź, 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 dobra.
Negative three three. Infected soldier is priority one. Over.
Okej.
If you just joined Mercer and me, we wouldn't have to do this silly bickering.
Siema Roland. Możliwe. Ale ja jestem staromodny.
Ah! Okay, asshole. Not much of a talker, are you?
Ała, dobra, trochę go rozwalamy jeszcze z tej, z tego działka. Jest całkiem, całkiem w działaniu. To gdzie on ucieka? Tu jest.
Check out my new tricks.
All this over two people dying?
Monster like you wouldn't understand.
Okej, jeszcze kilka hitów.
This won't be easy for you, though.
I Roland... Wow, co to było? Roland powinien paść zaraz. Oczywiście jak zwykle nie zrobiłem uniku, po co? No to znowu jakąś gwiazdę odpalił.
Już mogę? O tak, już mogę go zażreć, dobra.
Show me what you got.
Pokaż kotku, co masz w środku.
No problems then?
None, Mister Mercer. Sir, my transport lines effectively skirt all of Blackwatch's security measures.
So the whole of the White Light stores are currently leaving the green zone.
Yes, the operation can begin at your command.
Hm. Tak, czyli zatruli nam White Light. Eee, substancję, która miała leczyć. Eee, dobra, mamy już maksymalny poziom tarczy. Nam się na pewno przyda. No, musimy spierdzielić przed alarmem. To będzie trudne. O, właśnie. Dobra, ta misja powinna być już ukończona. O, tak jest, gniazdo żmii. Dobra, i teraz powinniśmy odblokować kolejną, pewno teraz już możliwe, już że w czerwonej strefie.
Galloway, Roland's dead.
<laughs> Took you long enough.
Didn't see you getting up your bony ass to do something.
Don't speak to me like that. No one speaks to me like that.
Seems to me someone should have.
Dobra. A nie, jeszcze mamy e, misję w zielonej strefie. No zobaczymy, zobaczymy jak, jak ta fabuła się rozwinie. Już no, niby przechodzę drugi raz, ale już no, po prostu nie pamiętam niektórych szczegółów. Zawsze mnie zastanawia, jak o, tu są żołnierze. Widzą, jak, jak ja skaczę pięćdziesiąt metrów do góry i nie reagują, no ale to tylko gra, nic więcej. No, pozwiedzamy sobie trochę miasto. Ile hoteli. O, Hotel Plaza, Hotel Deluxe. O, ko-, y, jest kino. Y, y, jest daleko jeszcze. O, żołnierzy uderza, oni mnie nawet nie gonią. Jakaś, jakiś korek. Jak to w dużych miastach. Yy, o, dobra. Niełaska.
James, the Evolved have been altering the white light supply somehow. Athena thinks they're going to use Blackwatch's own infrastructure to release it. What's it supposed to do? We don't know. But one container's worth couldn't affect more than a couple thousand cubic feet.
We can get a swab control of this and see what it does.
Athena gave me the location of a white light shipment that's already been tampered with. If you want to get Mercer's attention, this will definitely do it. But James, listen to me.
I've seen that look in your eyes before. In the eyes of people who were falling away from the world. Please, amigo. In the middle of all this, don't lose sight of yourself.
I know what I'm doing, Father.
Wiem, co robię, ojczulku. Spokojnie. Jak jest poradzę. Jestem dosyć twardy. Te, te. O, mamy kontener z White Lightem.
You. The fuck is your name? Henderson. We're gonna execute a limited release prior to going zone-wide. Commence deployment immediately.
What, now? Are you serious? This is completely against protocol. I can't just...
Corporal, open the valves.
Yes, sir.
No i właśnie to się dzieje po uwolnieniu White Light.
That's not good.
James, what did it do?
Sorry, Father.
Oła.
Can't talk now.
Weźmy sobie.
Red Crown! The white light has been compromised. It infected Rattler five, two, three, and four.
Copy three three. All units, priority one broadcast. White light deployment is in lockdown. Secure all storage facilities.
Red Crown, I know what I fucking saw. Tell us what to do. Red Crown!
Dobra, tego już możemy zeżreć.
Situation is out of control down here. Request orders.
Tego też.
Maintain position. A Gentek team is inbound.
Aha, i ten Patson.
Over.
Dobra, to nie jest, nie jest miło. White Light został wypuszczony, zmienia żołnierzyków w ewoli.
Okay, Father. That white light, it turned those soldiers into evolved and killed or infected just about everyone else.
Hijos de su puta madre. That's what Mercer was doing, poisoning white light so it spread the virus instead of curing it. James, there's a white light depot. You should get there quick and make sure no one tries to open those tanks.
I'm on it.
Red Crown, we're detecting a very strong infected presence over here.
Copy three three.
Dobra.
Identify infected class. Over.
Teraz będziemy robić wszystko, żeby White Light się nie wydostało. Inaczej będzie, no, przekichany. Cała strefa pójdzie się jebać.
Fucking hell. Imagine if Gentek had released all this white light. The whole city would be crawling with evolved.
No, jest i Mercer.
Mercer!
Not often that I miss Disappointed in someone, Sergeant Heller. You disrupted my plans. Wasted all that white light. And now everything I planned for you, everything I've given you, you're not even capable of appreciating it.
I don't know what the fuck you're talking about.
Such a waste. Goodbye, Heller.
You can't kill me. You can't kill me, motherfucker. All right then. Let's see if that goes both ways.
It would have been quick, but now, now I'm gonna make you suffer.
Ech, wspomnienie o córce i o żonie jest tak silne, że Mercer nie potrafi e, zapanować nad naszym ciałem. Dzięki czemu no, nie może nas pokonać w najprostszy możliwy sposób, czyli przez pożarcie. Ale mamy tutaj coś gorszego.
There's some sixty-foot Godzilla thing headed straight for the White Light Depot.
Ay, diablo. Mercer must have sent it. You've got to stop that thing before it ruptures the white light tanks.
No, będzie problem.
I'm open to ideas.
Holy fuck! Red Crown, this is Rattler one two. I'm feeding you a visual signal on this, this, this giant thing. Request orders.
Teraz nam pokazują jego słabe punkty, które
Copy, Rattler one two. Stand by for orders. Over.
Stand by.
mamy zniszczyć. O, tak, na przykład nogę.
Holy shit! That's James Heller! He just took one of the creature's legs off!
Fucking Christ! It's back up! The creature's still going!
O, no dostaliśmy trochę. Ale o właśnie, teraz nam pokazują rączkę. Jest trochę mocniejsza niż nóżka. Tak łatwo się nie podda. Oła, dostaliśmy teraz takiego zamachowego. Okej, wbił się? Wbił się, dobra. O, teraz mu o właśnie, ale tniemy łapkę.
One piece at a time.
Dobra.
Red Crown, the subject's taking that thing to pieces.
Ała.
Shouldn't be long now. It just won't go down! What fucking pit of hell does this thing come from?
Okej, i teraz bijemy go w główkę.
That's it! That's it! It's down! All forces converge! Take that thing out while we got the chance!
Zdążymy? Zdążymy? Dalej, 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 dalej. A i nie zdążymy. Aj, no to pech, to musimy poczekać, znowu się przewróci.
O, na przykład tak teraz. Aj, nie, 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 w główkę, w główkę. Okej, dobra.
Oh my God! Subject is... Subject...
No.
Fuck me! Did you see that? Did anybody else fucking see that?
Rozwaliliśmy Goliata, ale teraz musimy sami spieprzać. No, będą chcieli zabić. Dobra. Ej.
James, James, can you hear me?
What's wrong? Is it Blackwatch?
No, no. The infected. They're outside. Oh, they're trying to get in.
Get out. Get the hell out of there.
No time. Madre de Dios, aquí vengo contigo, te doy mi ser. They're breaking down the door.
Father, hang on.
Vengan, maricones! Aquí los voy a matar todos! Vengan!
Ej, no, Mercer zaatakował naszego ojczulka. Będziemy musieli go ratować. Ale to zrobimy w kolejnym odcinku.
Father! Father, answer me!
A na razie dzięki, że oglądaliście.
Red Crown, this is Tower two three. I, I spotted Alex Mercer apartment.
I do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się.